A teraz czas przyjrzeć się emblematom, a więc szczególnym przedmiotom, symbolom w materii, które reprezentują coś na ołtarzu. I teraz uwaga, to ołtarz osobisty. Opowiem Ci więc o nich, jednocześnie nie wchodząc w osobistość i w szczegóły, które mogłyby dać Ci zbyt wielki, zbyt głęboki wstęp do mojego życia. Tak oto na ołtarzu zazwyczaj, gdy prowadzę działania magiczne, znajduje się coś, co symbolizuje moją sztukę i sztukę mężczyzny, którego kocham. To może być ostatni napisany tekst, najświeższe możliwie dzieło, coś, co zawiera bieżącą częstotliwość naszej twórczości. To może być ostatnia płyta, coś, co w dźwięku, to może być równie dobrze rysunek stworzony danego dnia. To może być jakiekolwiek upamiętnienie nas w kreacji. Jeżeli coś tworzysz, jeżeli coś wytwarzasz, zajmujesz się czymś, zwłaszcza jeżeli masz z tego dumę i radość, połóż to na ołtarzu. To może być coś, czym nie zajmujesz się na co dzień, ale coś, co stworzyłeś. Czy to żurawie z origami, czy to jakaś ozdoba, czy to coś, co swoimi palcami bądź wizją powołałeś do życia. Tak oto element Ciebie w tworzeniu, ten, który pochodzi z przeszłości, niech jest. Następnie zauważyliście zapewne, iż tematyką moich ołtarzy przeważnie są święta Bożego Narodzenia. I choć celebracja Mabonu zdawałoby się nie do końca celebruje z takimi energiami, to zastanówcie się raz jeszcze, bo tak oto, gdy mamy do czynienia z tak zwaną gwiazdką, i uwaga, to symbol nie tylko w kulturze, w tarocie również, mamy do czynienia z czasem, gdy każdy jest gotów otrzymać prezent, gdy cud jest właściwie wpisany w kalendarz wszystkich na ziemi, gdy jesteśmy otwarci na to, by działo się więcej, bardziej i mocniej w kierunku dobra, gdzie staramy się wszyscy zachowywać się pięknie, dzielimy się posiłkami, lecz nie tylko. To bardzo ważny czas w naszym obecnym życiu, jak i w przeszłości. Czas, który niemalże zniszczono nam i odebrano. Lecz dzisiaj, tworząc i czyniąc to, co najpiękniejsze, podkreślając to każdego dnia, wiemy, że odbiliśmy ten czas z mocy wroga, że jest nasz i możemy cieszyć się całym wizualnym i symbolicznym pięknem Bożego Narodzenia. A więc czasu, gdy rodzi się nadzieja.
Gdy pojawia się boska interwencja, gdy wszyscy starają się być mili, wchodzą w miłość, szukają w sobie dobra i uwaga, często znajdują. Oprócz tego kompozycje kwiatowe na moim ołtarzu, często złożone również z korzeni i piór. Angażują one przede wszystkim czas świata, czas, w którym ta roślina wyrosła od nasionka do formy, w której ją widzisz. Bardzo szczególny czas. Zrywam je bowiem podczas ważnych ceremonii. To, na co patrzycie, zostało podjęte z ziemi podczas lity. Znajduje się również tutaj wstążka. Wstęgi, wstążki, sznurki, nitki. To wszystko to czas. Oznaczenia czasu, linii czasu, linii życia. Zaś lampki choinkowe, oprócz oczywiście bardzo praktycznego wskazania koloru, wskazania, w jakiej częstotliwości odbywa się rytuał, to jak życie, w których wszystko to, co świeci, to twoje magiczne momenty. Każdy z nich ma datę, jest szczególną sytuacją. Wnoszę to na ołtarz, jak i również wszystkie dokumenty krwią spisane, jeśli akurat pracuję na takiej gęstości rytuału, od najgłębszego instynktu po najwyższe światło. Dzisiaj więc, miej dom w pewności, znajdują się tu wszystkie. Księga, którą nazywam Księgą Światła, to do niej wpisuję błogosławieństwa, to dzięki niej wiele osób wyszło z doświadczenia, gdzie widzieli już Boga i mogli zdecydować, w którą stronę idą. I oczywiście słuchawki. Słuchawki, bo to jak telefon do głosu, który kocham. Zawsze, w każdym momencie mogę się tym głosem wypełnić. I oczywiście tort ślubny. Znajduje się on po stronie przyszłości, choć oczywiście widzicie, że został już odpalony. To skomentuję w czasie późniejszym, natomiast zwróćcie uwagę na miłorząb japoński, wspaniałe, przeszłość, lecz i również cud. To wspaniała roślina. Nie tylko roślina, lecz i cud w swojej postaci, jako panaceum, jako lek, jako medycyna. I to wszystko na moim ołtarzu wraz z wodą, przeszłą, teraźniejszą i przyszłą. To wszystko na moim ołtarzu wraz ze świecami, które, uwaga, przenoszone z dawnych rytuałów, przenoszone z czasu nawet 6, 8, a najstarsze 10 lat temu, zawsze mi towarzyszą.
Oprócz tego bardzo stara nić, lecz nić, która symbolizuje nie tylko pajęczą matkę z legend Indian Navajo, lecz i również tkanie życia, Mojry, przemyślniczki, po prostu los. I niektóre nici po lewej stronie, tam gdzie przeszłość, bo zaczynając dla Was rytuał, przeważnie zaczynam o świcie. Noc więc odchodzi wówczas w niepamięć, rodzi się słońce. W centralnym punkcie, dzisiaj, lecz nie tylko dzisiaj, znajduje się miód. Nie tylko pomiędzy wodą przyszłą a przeszłą, lecz w wodzie teraźniejszości. Dosłownie, gdyż szklanka znajduje się dzisiaj po prostu w misie, która uosabia wszystkie czasy i każdą wodę świata. Świece znajdują się w większości na srebrnych tacach, bądź też przeniosę je na srebrne tace. Docelowo wszystkie stać będą w centralnym punkcie, w tu i teraz. Dziś każda z nich znajduje się na swojej pozycji. Przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. W chwili, gdy celebracja Mabonu stanie się publiczna, gdy dołączysz do niej ty i każda osoba na świecie, która ma dom w pewności, że chce to zrobić i która ma gotowość, stanie się coś szczególnego. Przeniosę świecę w jedno miejsce. Każda z tych świec symbolizuje coś istotnego. Biało-czerwona, która w szczególnym znaku po stronie lewej, to ona spala wszystko w przeszłość, to co potrzebuje odejść w przeszłość. Nosi na sobie znamiona decyzji, co odchodzi w kraniec, koniec i śmierć, a co będzie żyło. Świeca, która tuż przed moim wzrokiem i zawsze przede mną, połączona z sercem, ciepło i światło serca. Wszystko to, co kocham i do tego mogę mówić przez ten płomień. Zaś przyszła świeca oświeca drogę tam, gdzie dopiero idę. W swojej wizji niosę ją przed sobą, tak jak dzwonek koshi. Takie samo światło, lecz złożone z dźwięku. Miłości moc, miłości moc, miłości moc.